Dobry wieczór, Prawda Futbolu Ekstra zaczyna regularne, codzienne nadawanie z austriackiego obozu w Leogang, gdzie trenują i przygotowują się do nowego sezonu piłkarze Legii Warszawa. Paweł Gołaszewski, serdecznie zapraszam na takie, taką już małą tradycję, bo jak obóz letni, to, to Prawda Futbolu Ekstra wyjeżdża w Alpy i tutaj serdecznie zachęcam Was do tego, abyście codziennie wpadali. Tu będę starał się też streszczać to, co się działo, opowiadać to, co udało się zaobserwować, usłyszeć i tak dalej, i tak dalej. Gdzie są transfery? Pyta pan Tomasz Nowak. Tomasz Nowak. To drogi Tomaszu, to, to ja mogę odpowiedzieć, gdzie są transfery. Dzisiaj nowa twarz. No, zastanawiałem się, czy na piłka nożna kropka p l w ten sposób trochę nie podgrzać, że, że nowa twarz. Natomiast y, dzisiaj nowa twarz w postaci nowego trenera przygotowania motorycznego, Sebastian Lopez dołącza do Legii Warszawa. Już dzisiaj brał czynny udział w tym treningu popołudniowym. On wzmacnia ten piąty dział, którym dowodzi Bartosz Bibrowicz, trener z bardzo ciekawą przeszłością, bardzo ważna postać w sztabach Manolo Jimeneza. To on tutaj dzisiaj też był bardzo aktywny w tej części otwartej dla, dla mediów, bo, bo tak jak już zdołaliście pewnie przeczytać w relacjach u chłopaków na Legia kropka net czy na legioniści kropka com, dwadzieścia minut mieliśmy treningu otwartego. W trakcie tych dwudziestu minut piłkarze najpierw, znaczy najpierw była aktywacja, która się odbywała na takim no, dużym, znaczy tam jest trybuna, na tej trybunie jest tak po prostu dużo miejsca za tymi krzesełkami, więc wydaje mi się, nie wiem jak to nazwać, bo, bo nie, nie jest to podest. W każdym razie tam było dużo, dużo przestrzeni, aby na tych matach tam rolowanie i tak dalej, i tak dalej, to wszystko funkcjonowało, była aktywacja, później już na boisku rozgrzewka, no i w tej części otwartej dla mediów było jedynie schematy podań, którymi legioniści pracowali, to były takie schematy raz, dwa, trzy, cztery, pięciu zawodników, znaczy oni byli podzieleni bodaj chyba na ośmiu, na ośmioosobowe takie grupy, różne tam kombinacje, podania z pierwszej piłki i tak dalej. Później piłkarze przeszli do gry w tak zwanego dziadka, no i wtedy my już musieliśmy opuścić, e, opuścić trybunę, bo ja siedziałem na trybunie, chłopaki chodzili i robili zdjęcia przy boisku. Czy są widoki, że będzie <clears throat> coś lepiej, pyta Bernard Penar. No zobaczymy, no staramy się, rozmawiamy, mam nadzieję, że, że tak, mam nadzieję, że <laughs> będzie można obejrzeć trochę więcej tego treningu, ale na razie no, no jest tak jak jest, czyli, czyli widzimy tylko, tylko te kilkanaście, czy, czy piętnaście, czy dwadzieścia minut. I więc proszę tutaj nie, nie pytać o wygranego zgrupowania, bo wygrane zgrupowania będzie, nie wiem, może na zasadzie sparingów, czy, czy, czy coś w tym stylu. Bo, bo tak, jeżeli chodzi o sparingi, to te są zaplanowane dwa. Łudogorec, Razgrad będzie tym pierwszym rywalem dwudziestego piątego, trzydziestego czerwca Legia zagra z Jabloncem. Na razie nic nie słychać na temat transmisji w jakiejkolwiek telewizji. Będzie na pewno transmisja radiowa na Prawdzie Futbolu Ekstra, więc serdecznie już dzisiaj zachęcam do tego, abyście wpadali, bo, bo będę na pewno no, stosował podobną metodę jak w poprzednim roku, czyli komentarz live. No niestety nie mogę pokazywać obrazka z boiska. Kosztuje to podobno parę złotych, no jeszcze budżet Prawdy Futbolu Ekstra na to nie pozwala, chociaż nie, nie wiem, może na przyszły sezon zrobimy jakąś zrzutkę i spróbujemy kupić prawa do transmisji. No nie wiem, tak oczywiście żartuję. Na to, natomiast mówiąc zupełnie, zupełnie poważnie, czy są istotne różnice między zajęciami z Feio a Iordanescu? No, trudno mi powiedzieć, bo dzisiaj miałem pierwszy kontakt tak naprawdę z trenerem Iordanescu. W poprzednim tygodniu jeden trening otwarty, ten pierwszy we wtorek, później treningi były zamknięte. No na razie mówię dwadzieścia minut, trudno <laughs> się odnieść na podstawie tego, jak przez, nie wiem, kilka minut piłkarze pokonywali tyczki, płotki i tak dalej. Czy, czy to jest jakaś różnica? Zresztą za to odpowiada ten dział odpowiadający za przygotowanie motoryczne i tam, no mówię, ci trenerzy biorą piłkarzy w obroty. Na pewno jest to trener, który podczas tych schematów podań żyje z zespołem, który zwraca uwagę, który dużo, dużo mówi, dużo się odzywa. Natomiast na pozostałej części zajęć, no, no trudno, no na razie to, to trudno mi tutaj cokolwiek e, powiedzieć. E, tu, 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 tu. Piotr Stańczyk apeluje, żebyście <laughs> mieli kulturkę, zostawcie subika i kciuka w górę. Takie łapki w górę są e, oczywiście wskazane. E, jeżeli chodzi o, o dzisiejszy dzień, legioniści dojechali koło godziny trzynastej do Leogang, zjedli obiad, później chwila dla siebie, siedemnasta trening, który się siedemnasta, czy no siedemnasta powiedzmy ta część rozgrzewkowa się aktywacyjna rozpoczęła, która potrwała kilkadziesiąt minut i później to te zajęcia na boisku. Tak wyglądał dzisiaj w skrócie ten, ten trening legionistów. Oczywiście dojechali dzisiaj kadrowicze, był Maxi Oyedele, był Steve Kapuadi, był Ryoya Morishita, Kacper Tobiasz, oni już dołączyli do, do zespołu i, i tutaj będą pracować, już pracowali dzisiaj normalnie na pełnych obrotach. Dzisiaj z boiska treningowego wyjechał Miguel Alfarela, ale to nic poważnego, też już o to pytałem, że, że to jest, jutro on normalnie będzie do, do dyspozycji. Co, czy Gonçalves wygrany zgrupowanie? Tak, zdecydowanie tak, jestem, jestem za. Natomiast czy Morishita był tak samo uśmiechnięty jak w poprzednim sezonie? Tak, był, był uśmiechnięty. Też pogratulowałem mu tego występu, gola w kadrze, podziękował i, i taki, no, widać było, że wrócił naładowany pozytywną energią, ale w jakiej jest formie czy coś, no trudno to na, na podstawie tych schematów podań oceniać. Czy Iwan Barbero dojedzie na zgrupowanie, czy nie? Ja nie wiem, czy Iwan Barbero to w ogóle do, do Legii przyjdzie, bo, bo tutaj no, to, to jest taki znak, znak zapytania dla mnie, dla mnie cały czas. Ja nie jestem przekonany, że on jest faktycznie tak, tak blisko, jak piszą hiszpańskie media. Co do Super Pucharu, Dętka L P, kibic Lecha, serdecznie Cię Dętka pozdrawiam. No, Super Puchar <laughs> odbędzie się trzynastego lipca. Dzisiaj te informacje, które podawał Maksymilian Dyśko, no też tutaj pytaliśmy osób z Legii Warszawa, jak to wygląda. No, generalnie Legia też szykowała się na różne scenariusze, ale ten mecz się odbędzie na pewno trzynastego lipca. Jutro bodaj ma być chyba ostateczna, oficjalna decyzja, ale Legia się już z tego pomysłu wycofała, więc tak to wygląda. Czy jest coś na rzeczy z Hadzim? No ja już pisałem o tym, że został on zaproponowany Legii Warszawa i, i tutaj no, ten temat, myślę, że gdyby to, ten, ten zawodnik doszedł do Legii, no to faktycznie mówilibyśmy o, tutaj o, o hicie transferowym, natomiast jeżeli chodzi o te transfery przychodzące, na razie tutaj nic nowego w tej kwestii nie mam do powiedzenia. Czy Freddy Bobić rozmawia z Michałem Żewłakowem? Tak, rozmawia z Michałem Żewłakowem. Czy wiadomo, co dalej z Nsame? No nie wiadomo, bo to jest kwestia też przyszłości innych napastników, choćby Marka Guala, to jest kwestia tego, czy Legia i kiedy jakąś dziewiątkę podpisze, więc tutaj na razie no Jean-Pierre Nsame normalnie trenuje z drużyną i, i nic więcej nie ma. Paweł, wiem, że o Legii, ale co z tym młodym z Zagłębia Wiadzę? Czy temat jest poważny? Tak, temat jest poważny. Jagiellonia jest bardzo poważnie tym piłkarzem zainteresowana i chce go do siebie sprowadzić i zamierza, czy już nawet złożyła ofertę Zagłębiu za Cypriana Popielca, rocznik dwa tysiące siódmy. Skoro jesteśmy przy młodzieży, to jest myślę, to jest myślę, że Dobry też moment do powiedzenia tego, o czym dzisiaj T V P Sport Piotr Kamiński informował. Ja pisałem o, o Kubie Atkonisie, ale faktycznie tematy tam między innymi Oliwier Olewiński odejdzie na, na wypożyczenie, jeden z bramkarzy prawdopodobnie, czyli to będzie Wojtek Banasik albo Marcel Mendes-Dudziński. Cały czas też być może, ale niekoniecznie do Pogoni Grodzisk Mazowiecki. Odejdzie Zbruk, to też jest piłkarz, który, który może Legię dwa opuścić na zasadzie wypożyczenia do, do innego klubu, czy chyba na poziomie raczej, raczej pierwszej ligi, bo, bo wiem, że też wzbudza, wzbudza zainteresowanie. Dzisiaj Marek Jóźwiak powiedział, że Legia negocjuje z większym nazwiskiem niż, niż Hadzi. No to trzeba to nazwisko powiedzieć, bo no, być może tak jest, nie wiem, nie mam, nie mam wiedzy na, na, na ten temat, nie będę to nawijał makaronu na uszy. I tak, tutaj Paweł Stańko pisze dla wszystkich ojców wszystkiego co najlepsze. <laughs> Bardzo dziękuję za ten, za te szczęśliwego, ten dzień już dobiega końca. No jest taka tęsknota za, za malutką, no ale wiadomo, są, są obowiązki, które trzeba spełniać. Natomiast Krzychu pyta, czy Gual do M L S, zimą przymierzali się do Kapuadiego. No Steve Kapuadi wzbudza zainteresowanie, co do tego nie ma wątpliwości. Te tematy, o których się pisało, czyli Union Berlin i Blackburn Rovers, to były tematy, które są, faktycznie te, te kluby są zainteresowane Steve'em Kapuadim. Czy on odejdzie, tego nie wiadomo, bo Legia chce mu przedstawić ofertę nowego kontraktu i zostawić na, na dłużej. Też trzeba pamiętać, że Legia ma e, kilkadziesiąt procent musi przekazać Wiśle Płock. Ja już nie pamiętam, ile to było, czy dwadzieścia, czy, czy trzydzieści procent, ale mniej więcej to są tego rzędu, rzędu kwoty, które Legia musi po prostu do jego poprzedniego klubu przekazać. Więc z drugiej strony no, Michał Żewłakow mówił o tym oficjalnie, mówił o tym wprost, że on na Kapuadim chciałby tę defensywę budować i no ale wiadomo, że jeżeli wpłynie taka oferta z gatunku tych nie do odrzucenia, no to, to pewnie ta... No pytanie też jak sam zawodnik, no Steve dzisiaj dojechał jako ostatni, bo też no, bezpośrednim lotem do, do Monachium, w sensie nie, nie leciał z Warszawy, tak, i dojechał jako ostatni, no dosłownie chwilę po, po całej drużynie przyjechał, no nawet nie, nie było no jak gdzieś tego <laughs> sprawdzić, o to, o to podpytać, więc jak on sam też się na to, na to zaopatruje, natomiast no jedno jest pewne, ten piłkarz wzbudza dość spore zainteresowanie na rynku. Może Josue wróci, Piotr tutaj proponuje. No Josue to widziałem, że wczoraj piękną bramkę w Coritibie strzelił. Czy Arkadiusz Malarz jest na zgrupowaniu sam jako trener bramkarzy, czy ma jakiegoś asystenta? Jest sam. Pracował dzisiaj sam z czterema golkiperami Arkadiusz Malarz, więc to, to jest trochę inna sytuacja. Krzysztof Dowhań to też nie jest tak, że on, nie wiem, odchodzi z Legii i tak dalej, bo Krzysztof Dowhań w trakcie pierwszego tygodnia treningów, normalnie brał w tym udział. On będzie pracował w L T C, będzie czasami pracował indywidualnie z bramkarzami, no po prostu zamieni-, zmieniła się, się jego rola, ale to, to nie jest tak, że on gdzieś tam został odsunięty od, od pierwszego zespołu. Nie, totalnie nie, cały czas będzie brał udział w procesie treningowym, tylko w troszeczkę mniejszym wymiarze niż, niż wcześniej, więc tak to wygląda. <laughs> Czy będzie jakiś pokaz światełek na start sezonu? Była dusiciel pytanie, nic nie wiem na, na ten temat. Jeżeli macie jakieś pytania, to serdecznie Was do tego zachęcam. Kamil pytał Maxiego Oyedele, czy to, że pojawił się na zgrupowaniu, cokolwiek zmienia? No nie, no miał się pojawić, dostał tyle wolnego, ile inni kadrowicze, że na dzisiaj był planowany jego powrót, on wrócił, normalnie trenuje. No i temat jego transferu cały czas oczywiście w tle się rozgrywa. No, skoro Fabrizio Romano informuje o tym, że tam wchodzi, nie wiem, Lyon, Wolfsburg, Werder Brema i na dziewięćdziesiąt dziewięć procent odejdzie, to, to ja mu wierzę. No, Maxi Oyedele ma klauzulę, on też wiem, że w tych algorytmach wygląda całkiem nieźle, ma w C V Manchester United, którego jest wychowankiem, ma już doświadczenie w europejskich pucharach, jest powoływany do reprezentacji Polski, więc to wszystko sprawia, że no, duże kluby naprawdę monitorują takich zawodników i, i tu ja nie jestem absolutnie tym, tym zdziwiony. No, bardzo szybko, kiedy Maxi Oyedele przychodził w sierpniu poprzedniego roku, na pewno nie zakładałem tego, że on w rok się tak wypromuje, że już będą wpływały oferty, czy, czy na razie zapytania w jego sprawie, to, to na pewno no, w bardzo krótkim czasie może przynieść naprawdę do klubu sporo, sporo pieniędzy. Mateusz Kaczyński pyta, jak Legia będzie grać. Nie wiem, no nie byliśmy dzisiaj na taktyce, trudno powiedzieć na, na podstawie tego schematu podań, który, który był. Więc, więc tyle. No jeżeli chodzi o no to czy dobrze działa internet, no to w tym domu, który tutaj, w tym mieszkaniu, który tu jesteśmy, no chyba działa dobrze. No nie zacina, przynajmniej ja tutaj nie mam sygnału z systemu, że jest słaby internet, że, że połączenie zrywa, czy coś w tym stylu. No, no wręcz, wręcz przeciwnie, no chyba wszystko działa, działa dobrze. No taka ciekawostka, że w Austrii w tych lokalach, gdzie można spać, w tych domach czy, czy hotelach, no nie ma klimatyzacji. Oni uważają, że jest na tyle chłodno wieczorami, że można wtedy to przewietrzyć. Dzisiaj koło godziny, tak już jak piłkarze wrócili, nie, jeszcze chyba przed ich przyjazdem, no lunęło tu, tu poważnie, w trakcie treningu też, też popadywał deszczyk, ale już nie, nie taka ulewa, jak nie takie oberwanie chmury, jak to miało miejsce w okolicach południa, więc pogoda w górach, piękne krajobrazy, naprawdę boisko przygotowane top.
I, i tyle, no, jeżeli chodzi o takie sprawy, sprawy dookoła, dookoła boiska. Jak to Alt napisał, wiadomo, że na razie nic nie wiadomo. No, jeżeli chodzi o transfery przychodzące, no to tak, napastnik, skrzydłowi to są pozycje, które Legia chce, chce wzmocnić, no generalnie, generalnie ofensywa, ale jeżeli chodzi o, o konkrety, o nazwiska i tak dalej, to nie, to zdanie. Transfery lubią ciszę. Dobrze wiecie, że na tej konferencji prasowej powitalnej Ediego Iordanescu pytałem o to Michała Żewłakowa, no to zdanie. Transfery lubią ciszę. Myślę, że wiele, wiele yy, mówiło. Yy, I, i tyle. Tak, Mateusz Szczepaniak podpisany do wypożyczenia, tak jest, to, to się wszystko, wszystko zgadza. Więc szanowni Państwo, bardzo Wam dziękuję za tę pierwszą transmisję. Zapraszam na jutro też, na wieczór, pewnie też po godzinie dwudziestej drugiej, w środę na pewno live z, ze sparingu, komentarz radiowy bez pokazywania boiska, no ale nie zapowiada się na razie z tego, co, co dzisiaj tutaj próbowałem też podpytać, że jakakolwiek transmisja wideo będzie, więc to, to być może będzie jedyna forma takiej relacji mówionej i, i tyle, więc pozdrawiam Was serdecznie, życzę dobrej, dobrego wieczoru, dobrej nocy. Widzimy się, słyszymy jutro, może będzie coś więcej, wiadomo, może coś więcej będzie, będzie widać, więc trzymajcie się, zostawcie łapki w górę, subskrypcje i tak dalej, i tak dalej. Wiecie wszystko, jak to <coughs> jak to działa. Pozdrawiam Was, cześć.